Cześć! W dużych sklepach pewno nieraz widzieliście mrożone filety ryb. Dorsz, panga, morszczuk, miruna. My dzisiaj skupimy się właśnie na tych rybach, a dokładniej na tilapii. Pokażę Wam, w jaki sposób przyrządzić mrożoną rybę na patelni bez panierki. Zapraszam do odcinka. Kupiłem trzy filety tilapii, które rozmroziłem. Następnie zabieram się za ich osuszenie na ręczniku papierowym. Gdy ryba jest już odsączona z resztek wody, solę i pieprzę. Nie dodaję żadnych przypraw. Jeżeli lubisz bardziej, możesz dać majeranek, cytrynę, inne rzeczy. Dla mnie ewentualnie cytryna, nic więcej. Ryba z racji tego, że jest cienka, smażę ją na maśle, na wolnym ogniu. W taki sposób, aby przestała być przezroczysta. Białko ma się ściąć, ryba ma być soczysta w środku. Koniec procesu smażenia. Ryba smażona na maśle jest bardzo delikatna i soczysta, czyli nie musisz się martwić, że będziesz miał taką zelówę z kulaczek. Także jeżeli lubisz delikatną rybę i nie masz za bardzo pomysłu, spróbuj tilapii, smaż na maśle, ale bardzo krótko. Do zobaczenia w kolejnych odcinkach i próbujcie ryby. Do zobaczenia, cześć.